Pani Elwira Białas twierdzi, że dała się nabrać oszustowi we własnym domu.
Przyszedł taki młody człowiek i przyniósł taką kartkę. Proszę panią, my jesteśmy tacy biedni. Mama napisała taki list, że nas jest tyle. Jesteśmy głodni. Może pani ma parę groszy. Ja akurat byłam po wypłacie, dałam mu 10 złotych.
List miał okazać się jedynie pretekstem do wyciągnięcia pieniędzy.
Później się okazało, że on kilku nabrał takich starych, że to był narkoman. Zbierał na narkotyki.
Oszuści, którzy wyciągają pieniądze od seniorów, zazwyczaj celują w znacznie wyższe kwoty, niejednokrotnie oszczędności życia.
Mówi się o przestępstwach na kwoty ponad 100 tysięcy czasami, dziesiątki tysięcy dolarów, euro.
Po słynnej metodzie na wnuczka oszuści zaczęli powoływać się na autorytety pracownika OPS, Caritasu, ZUS-u czy NFZ, a nawet policjanta.
To są też przykładowe sytuacje.
W województwie lubuskim w zeszłym roku oszuści wyłudzili od seniorów łącznie ponad 210 tysięcy złotych. Co najmniej, bo mowa o wyłudzeniach, które zostały zgłoszone policji.
Mieliśmy taką sytuację w Zielonej Górze, gdzie pani przekonana przez oszustów, nie dość, że wypłaciła wszystkie pieniądze, wszystkie swoje oszczędności z konta, to jeszcze wzięła kredyt i te wszystkie pieniądze wpłaciła tak zwanym szybkim przelewem gotówkowym.
Stąd wspólna konferencja Uniwersytetu Zielonogórskiego i policji pod patronatem prezydenta Janusza Kubickiego.
Ja czasami niektórym mówię, że mam jedną wadę w życiu. Ta wada to wiara w ludzi. I myślę, że nie tylko ja, ale ludzie starsi też tą wiarę w ludzi posiadają i niestety często kończy się to później tragicznie.
Sprawcami tych tragedii są osoby, o których w psychologii mówi się, że mają osobowość makiawelistyczną.
Lekceważenie norm moralnych, przywiązanie nie do wartości, tylko do interesów, umiejętność ukrywania własnych stanów emocjonalnych, manipulowania stanami innych ludzi i dysponowanie wysoką inteligencją praktyczną.
Policja bije na alarm, nie działajmy pochopnie ani natychmiastowo, nie kierujmy się emocjami. Jeżeli ktoś prosi o pieniądze, sprawdźmy jego autentyczność na przykład na policji.